Witam wszystkich, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcinek z naszej serii Od Komuny do Fortuny. Jak widzicie, akcja wapno, ale coś tutaj się nie zgadza, no bo czemu rozrzutnikiem? Co tu robi rozrzutnik, a nie jakieś RCW? No a postanowiłem, że nie ma co kupywać RCW, tutaj na razie jeszcze mnie nie stać, za mało tego wapna jeszcze rozrzucam i postanowiłem sobie, że będę robił to rozrzutnikiem. Po prostu sobie tutaj, wiecie, kładę tak na płasko, żeby nie było za dużo tego wapna. Taśma jest też przestawiona, żeby jak najwolniej chodziła. No i zaraz zobaczycie co i jak. Tutaj do 60 dokupiłem łyżkę, do właśnie, żeby wapno móc ładować. Jest to łyżka tej samej firmy co krokodyl i na ten sam adapter pasuje, więc jest git. A tutaj z tyłu talerzóweczka, każdemu dobrze znana. A to jest po to, żeby odciążyć, znaczy właśnie dociążyć tył 60, żeby jej nie nosiło. Czekajcie, trzeba włączyć. Czy ja mam wrzucony wsteczny, czy nie? A, mam wrzucony luz przede wszystkim. Nie, dobra. Gram sobie oczywiście na skrzyni biegów. Oraz gram ogólnie dzisiaj na całym, że tak powiem, moim sprzęcie gamingowym, bo gram sobie ogólnie, mogę zrobić tak z tą łyżką. Już się wysypało? Nie, czekajcie. Muszę wyłączyć chyba. A nie, dobrze, wysypało się. Dość ciężko pod te góry ma wcofywać. Czekajcie, zrzucę sobie bieg. Troszkę muszę się jeszcze nauczyć. Specjalnie sobie poza odcinkiem troszkę pojeździłem, żeby się tego naumić. Do tyłu troszkę. I dalej na za wysokim biegu jeżdżę. O. No troszkę jeszcze się muszę nauczyć obsługiwać, wiecie, bo dawno nie grałem na tych wszystkich joystickach i tak dalej. I teraz mi jest troszkę dziwnie do tego powrócić, ale jakoś tam powoli sobie radzę. Właśnie fajna jest opcja w tym. Dobra. Muszę chyba sobie bieg zrzucić, bo jeszcze jest za szybko. O właśnie. Pod te góry, no niestety chyba mam na terenowych, więc nie powinno być tak, ale Ale ktoś mnie zjedzie w komentarzu za to, jak ja ładuję. No ale ciężko jest wyczuć, szczerze powiedziawszy, jak ja gram na joysticku. Te ładowanie. Dobra. Nie mogę go z gazu spuszczać. No, powiedzmy, że tak. Ogólnie łyżka jest dlatego na takim czymś, że jeżeli gdzieś jest wyżej, ogólnie miałem załadować dwie łyżki, ja załadowałem co rozrzutnik, ale może sobie jakoś poradzi. Może aż takiej super dawki nie będzie. Ale zapomniałem szczerze, zagadałem się. Dobra. Tutaj sobie opuszczę. Wrzucę sobie luz. I co? Wchodzimy sobie do naszej... Tutaj muszę właśnie luz zdjąć. Od razu zaczęło jechać, ale dobra. Tutaj na pewno będę musiał z biegami scapować, bo on tutaj pod górę sobie nie daje rady. Tu trzeba powoli. Sorry, że to tak ogarniam, ale no chcę się tego nauczyć. O. I powoli sobie pod te góry podjadę. Będę się skupił na tych odcinkach, ale no niestety, ale fajnie się pracuje, szczerze powiem, na takim górzystym terenie, że tak powiem. Szczerze, powoli zaczynają mnie znudzić maszyny na tej serii, które mam, więc będę chciał je zmieniać niebawem. Też teraz jakbym robił tą serię, to bym zrobił ją o wiele inaczej. Zrobiłbym tak, jak wy mi pisaliście na początku, czyli gospodarstwo małe i tak dalej. Ale to myślę, że kiedyś coś takiego się ogarnie jeszcze, jak skończymy tą serię. Nie, tutaj sobie muszę jednak zrzucić ten bieg, bo... Czekajcie, bo... Na jakim... A właśnie, na dwójce, a chcę sobie... Coś mi się nie chce przerzucić. O, dobra. Czasem ta wieta dźwignia się zablokuje i nie mogę wrzucić. Ogólnie ostatnio sobie włączyłem jakąś skrzynię, to normalnie jak próbowałem bieg wrzucić, a tutaj nie mam sprzęgła w kierownicy. Próbowałem bieg wrzucić, to zgrzytało, więc fajnie. Realne, realne, nie powiem.
Czekajcie. Zaraz jakieś drzewo zaliczę, bo odpisuję na telefonie, więc nie róbcie tego w domu. Powoli sobie pojeżdżę sobie z tej perspektywy, bo każdy będzie pisał, że teraz będę grał tylko w środku. No ale chcę sobie też trochę, wiecie, pochilloutować przy tym graniu i tak dalej. Ale powolutku sobie robimy. Troszkę tutaj mam nadzieję, że tego wapna mi starczy. Myślę, że raczej tak, no ale zobaczymy. Wcześniej jak miałem, przerobiłem ogólnie rozrzutnik, żeby troszkę szybciej to bywało, bo wcześniej na jednym rozrzutniku to całe nie no, pół pola praktycznie, a tutaj już chyba drugi na tę połówkę. Znaczy 3 razy szybciej się teraz rozrzuca, więc sobie wyobraźcie. Sobie wyłączę, żeby nie tracić. Jak on jest rozpędzony, to już tak nie jest źle, ale najgorzej go rozpędzić. Też piszecie, że słaba jakość. Nowa jakość będzie pewnie niebawem. Lepsza jakość, bo będę sobie ogarniał nowy internet, ale to dopiero jak sobie ogarnę nowego kompa, bo wiecie, będę chciał ten internet ze swoich opłacać. A jak zacznę ze swoich internet kupywać, to będę o wiele wolniej zbierał na komputer. Więc chcę najpierw komputer kupić, a później kupić internet, żeby wiecie, wszystko razem się ten. Czyli myślę, że w latu będzie już kozak jakoś, ale zobaczymy. Zależy jak tam moja kariera się będzie toczyć, czy będzie dalej mi się chciało nagrywać, bo jak mi się nie będzie chciało nagrywać, to na raczej kompa nie kupię nowego, tylko na coś innego ta kasa pójdzie. Ale powoli sobie jeździmy. 8 minut mam już odcinka, więc nawet, nawet. Ostatnio miałem chyba 20-minutowy, on się tak średnio przyjął. Teraz są takie te nudniejsze akcje, no ale niestety. Muszę sobie też przygotować save'a z polskiej wsi, bo miałem dziś nagrywać, ale mi się przypomniało, że ja tam muszę save'a dokończyć, przygotować i tak dalej. Ogólnie tego save'a już sobie przygotowałem raz, ale później grę mi wywaliło, znaczy blue screena i postanowiłem, że jeszcze raz sobie to przygotuję. Też nie działa mi Giants Editor, więc no coś psuje się ten komputer powoli. Dobrze, chociaż farming mi działa, to sobie będę nagrywał na razie.
Ale zobaczymy, jak to było jeszcze. Już tam jakieś... Już na kartę graficzną mnie stać. Ale no muszę sobie zmienić kartę graficzną, płytę główną. Ogólnie chyba kupię albo całego nowego, albo 90% będzie nowe. I zostaną tylko dyski i zasilacz, bo zasilacz mam chyba mocny z tego co pamiętam. I w miarę dobry. Ale to wiecie, zasilacz zostanie, więc może nie, obudowę chyba też sobie nową. Do tego, że chciałbym jak... Bo już bym mógł sobie teoretycznie kartę graficzną kupić, ale się boję, że po prostu ten komputer jej nie ogarnie. Albo kupuję kartę graficzną nową, albo kupuję... O, czekajcie. Albo kupuję procesor, a jak kupię procesor, to muszę kupić od razu płytę główną, bo mam ten stary rodzaj chipsetu. I no stary rodzaj, po prostu nie pamiętam jaki już mam, ale żaden nowy procesor mi tam do niego, nowy, w miarę taki wydajny, że tak powiem, nie wejdzie. I z tym jest lipa. Troszeczkę. No ale cóż. Co, powoli sobie rozrzucimy. No pół pola dzisiaj raczej nie ogarnę. Znaczy akurat może pół. Nie no, raczej pół pola sobie dzisiaj nie rozwiozę niestety. Ale to zobaczymy. Jeszcze myślę, że a w sumie zaraz będę kończył, bo jeszcze muszę to dzisiaj wrzucić, przynajmniej bym chciał to wrzucić dla was i nagrać, przygotować tego save'a na polskiego rolnika, żeby wrzucić. Polską wieś, nie polskiego rolnika. Bo polski rolnik mi się usunął save, ale będę coś sobie chyba ogarnął w zamian za tę serię z tego polskiego rolnika. To się jeszcze zobaczy. O, mam kilka pomysłów, ale to muszę poczekać, aż kilka modów wyjdzie. Między innymi mapa od Boćka. Wtedy bym zrobił jakieś takie jarkowe gospodarstwo, wiecie o co chodzi. Damy sobie hashtag koniec, a ja przypnę ci serduszko. A jeszcze końca nie będzie. Wysieję sobie ten rzutnik cały. Dobra, już tutaj sobie druję. No to już pod górę siadę.
Nie można za bardzo też. A tutaj zobaczymy. A nie, zapomniałem, że z rozrzutnikiem jeżdżę sobie na jedynce, żeby fajne obroty trzymał ten ciągnik. Bo tak to strasznie będzie mi ten. No dobra. Powoli sobie robimy. I co, teraz już będę się z wami żegnał. Do następnego odcinka. Cześć i pa. Elo! Elo wina. Zostawcie te hasztagi wszystkie, przypnę wam serduszko. Pa.